Halo, halo, Gryzor w pas się kłania. E, dzisiaj postanowiłem nagrać sobie troszeczkę Battlefielda numer cztery. Dlatego też wsiadam swoim i tutaj uwaga, snajperem. E, snajperem właśnie będę grał, będę ogrywał, ale sobie pojadę chyba samochodzikiem, jeepkiem. E, snajperem po raz pierwszy na moim kanale, klasa snajpera, którą nigdy, której nigdy nie udało mi się wymasterować właściwie w poprzedniej, w trójeczce konkretnie. Jakoś nie miałem przekonania, jakoś to wszystko mnie, jakoś nie wiem, za, za, chyba nie mogłem się skupić za bardzo i dlatego też zawsze ta klasa snajperska mnie bardzo jakby odrzucała od siebie. Natomiast zaciąłem się, zacisnąłem zęby, pięści, kciuki, no i postanowiłem popróbować sobie, jak to jest być snajperem w Battlefield cztery. No i muszę powiedzieć, że moje są wrażenia jak na chwilę obecną co najmniej pozytywne. Z tym, że oczywiście no, muszę od razu tutaj uprzedzić, że nie gram tymi snajperkami jak na razie oczywiście. Nie gram snajperkami tymi prawdziwymi, z prawdziwego zdarzenia. Gram tymi takimi sniper dedicated rifles, czy jak to się tam nazywa, czyli takie różne karabinki przystosowane właśnie do, do, do strzelania, takie strzelby, jak gdyby, no nie, strzelby nie, rifle takie, <laughs> karabiny snajperskie, jak gdyby półautomatyczne, czy niech mnie poprawią w tej chwili znawcy broni, jakie tam się komu podobają. Dobrze, co my tu mamy? Ja korzystam w tej chwili już z tej najlepszej odblokowanej broni Scar H. Scar H S W to taka odmiana tego Skara, która przystosowana jest właśnie do... Oj, muszę zabrać to, bo nie, nie w tym budynku zostawiłem bombkę Claymora. Scar H, przystosowana broń właśnie do, do grania snajperem, bardzo celna, bardzo mocna. No a jak tutaj się to wszystko mi potoczy, no to zaraz zobaczymy. Yy, oczywiście z dodatków mam radio Beacon plus radio sobie postawię gdzieś w innym budyneczku, plus Claymora w tej chwili używam, ale bardzo też lubię i bardzo mi się podoba to, że można sobie używać właśnie, o tutaj radyjko sobie zostawimy może, tutaj może nie, bo tu już od razu widać, kurczę, no dobra, nie będzie tutaj. Bardzo mi się podoba to, dobra, jeszcze stoi tutaj, że snajper w, w odsłonie czwartej, kurczę, no i ten bug z dźwiękiem mnie normalnie osłabia, że snajper w odsłonie czwartej może nosić sobie C cztery, co bardzo, ale to bardzo mi odpowiada, ponieważ no, do tej pory snajper w trójce był e, bezbronny wobec, e, wobec czołgów i jakichś tam pojazdów opancerzonych. W tej chwili no, jest takim cichym zabójcą. E, ale tutaj dobra, może przestańmy gadać, może zacznijmy coś grać, zajmować jakieś flagi. E, nie będzie tutaj jakichś mega headshotów z dziesięciu kilometrów, natomiast postaram się wam to pokazać, jak e, gram właśnie snajperem z tym taką, z tym, z tym karabinkiem snajperskim, nie z prawdziwą snajperką. Oczywiście na moim kanale na prawdziwą snajperę też przyjdzie czas, oczywiście. Na chwilę obecną chciałbym wam tylko to zademonstrować. No i co? Co tu się dzieje? Coś tu się dzieje w ogóle? Chciałbym wam właśnie zademonstrować, jak wyglądają moje początki z klasą snajpera. Strasznie mnie tutaj boli ten bug z, z dźwiękiem, bo naprawdę grając snajperem i próbując wykryć innych... Ups. Dobra, innych snajperów próbując wykryć, no to bez dźwięku nie bardzo się da. Mm, no ubiłem sobie dwóch. <laughs> Tak dosyć przypadkowo. Dopadłem im, ich tam na daszku. No i zobaczymy, co tutaj, jak tutaj dalej nam pójdzie. O, to nasz tutaj ogarnia koleżka sytuację. Aha, ja gdzieś tu miałem Claymora rozłożyć. Nie, już go gdzieś zostawiłem, nawet nie wiem, gdzie on jest. <laughs> No ale naprawdę, cieszy mnie granie Claymorami, ponieważ yy, tak sobie go można zostawić elegancko i w pewnej chwili gram, gram, tutaj jakaś zadyma, dostaję jakieś bancki czy coś, a nagle się okazuje, że ktoś wchodzi na mojego Claymorka, któregoś, którego wcześniej, wcześniej gdzieś tam zostawiłem. No i to bardzo, bardzo cieszy, bardzo przyciąga mnie do tej klasy snajperskiej, która operuje tymi ładunkami e, wybuchowymi wręcz w sposób idealny. O, wskoczyłem tutaj. No i jakiś snajper teraz słyszę, że gdzieś tu strzela. E, niestety nie dane mi jest go namierzyć z tego względu, że no usłyszałem tylko jednego strzał i to tyle, nie? Także, oj, przyjechał czołg. No akurat mam w tej chwili, akurat nie mam nic na czołg. <laughs> Także jest tu problem z tym, ale dobra, postaram się go tutaj... O. Łacie digitanka! Łać digitanka! <laughs> Aj, cieszy mnie bardzo powrót do chińskiego. <laughs> No. Oj, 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 co ty mnie wykryłeś? To jest ziomuś, czy co? E, chiński naprawdę świetnie brzmi tutaj w Battlefieldziku, także Kurczę, no że teraz nie mam C cztery, już bym gościa wysadził w powietrze. <laughs> No ale dobra. Oj kurczę, chyba ich się tu troszkę więcej pojawiło. Ho. Dobra. Z dodatków jeszcze muszę po- powiedzieć, że używam czegoś, co się nazywa takiego fajnego granacika, który nazywa się e, V czterdzieści Mini bodajże. Fasie Digitanka. <laughs> e, I można tych granacików nieść aż trzy ze sobą, co bardzo fajnie pozwala na spam tymi granacikami, gdzie niegdzie. E, I dlatego naprawdę, naprawdę fajnie można zasypać gdzieś tam ukrytego przeciwnika. Można... Oj, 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 spieprzam stąd. Można go gdzieś tam zasypać e, tymi granatami, będąc w ukryciu. Kto to mnie tak nawala, bo ja nie wiem. Budynecek się zawalił. Obok. Okej. Dobra, ale cały czas nie pozwalam mu. <laughs> Oj, <laughs> tak się właśnie kończą zabawy snajperem bez dźwięku. Oj, może nie postawi ziomuś? Nie, niestety nie był to medyk. Tak się właśnie kończą zabawy bez dźwięku na, na tej mapie. Kurczę, no ja nie wiem. E, mija już, minął już dobry miesiąc od premiery. E, od premiery Battlefielda, a nadal macie tam granacik. Oj, oj, tu czołgiem ten nawala ogarnia. Mam nadzieję, że mnie zobaczy teraz. Oj, tu się schowa może. O. I kurczę, i znowu brak dźwięku. <laughs> Dobra. Magnifier sobie odblokowałem, więc może jakieś przeładowaneczko. Dobra, bo on tutaj przyjdzie po mnie, ten ziomuch. Ziomuś, także spieprzam stąd jak na razie. On tu stąd idzie? Czy skąd? Ten ziomeczek, ziomusiek. <laughs> Oj. Oj, tutaj we mnie rzucił. Oj, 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 oj. <laughs> Field upgrade roster. No dobra, cztery do jednego, jak na razie nie jest źle. Na takie tutaj moje snajperskie początki. Kurczę, no fajnie, naprawdę fajna klasa. Kla, klasa. E, klasa taka bardzo zręczna, bardzo fajna, taka, odpowiada mi. Myślałem, że, bo ja strasznie dużo grałem E, strasznie dużo grałem w poprzednią część, w trójeczkę, e, właśnie e, tym. Mm, nie wsparciem, tylko tym, <laughs> szturmowcem. No i tam mi się wydawało, że ten mój K H dwa tysiące dwa jest jakiś nie do, nie do wyhaczenia, do, że nie ma nic lepszego i nie można się jakby... Yy... Oj. Tutaj są ziomki. Oj. Tutaj ziomuś jest. Gdzie oni są? Właśnie myślałem, że nie, nie będzie nic lepszego, a jednak okazało się, że jest. Uuu. Ale cela to mam jak baba z wesela, że tak powiem. Ojej, spieprzam mu tu czołg. Hehe. To ja sobie polatam troszeczkę tym też. Kurde, nie zabiłem gościa. Strasznie chaotycznie sobie latam tym helikopterkiem tutaj. Nikogo nie zabijam, ale dobra, wprowadzam <laughs> pewien element chaosu <laughs> moją grą <laughs> jako pilot helikoptera, także, także nie jest źle. <laughs> Ojej. Chyba jednak już ktoś mnie namierzył. Dobra, odlećmy na <laughs> z góry upatrzone pozycje. Ojej, ojej, ale jestem głupi, sam się zabiłem własnym helikopterem. <laughs> Aj kurde, no fajnie było. Kurczę, bym gościa jeszcze ściągnął sobie, podleczyłbym helika i poleciałbym ku zachodzącemu e, słońcu. No ale niestety nie udało się. Trzeba walczyć z buta jednak. Może nie z buta, ale nie od razu, że w czołgu. Ojej, ojej, panie. Kurczę, no. Aj. Polski Niko. No jak można mieć taki nick? Polski Niko z <laughs> formacji rzeź. <laughs> Dobra, ale ja jak wsiądę do tego czołgu, to już będę wiedział, gdzie on jest. Ten polski nasz Nikoś. Znaczy tak mi się wydaje, że będę wiedział, gdzie on jest. Może w tym kiblu jeszcze siedzi? No nie, już nie żyje chyba. Okej. Idę polować na tych... Ojojoj, ktoś tu się rozpędził strasznie, widzę. Ojojoj. Kurczę, no i tak... <laughs> Dobre, złego początki, tak bym określił tę rozgrywkę właśnie teraz, <laughs> ponieważ z wyniku cztery do jednego zrobiło się cztery do czterech. No i nie bardzo wiem, jak to rozwiązać ten problem. Tym bardziej, że znowu tutaj czołg nam rozwalili też. No i to już nie jest zbyt fajnie. No ale dobra, ciśniemy dalej. E, tak a propos, już abstrahując od klasy snajpera, e, no to stwierdzam, że... O, D J Tanka! <laughs> D J Tanka! Dobra, chodź tu ziomuś. Abstrahując od klasy snajpera, to właśnie się robi tak z takimi leszczami. U. <laughs> Abstrahując od klasy snajpera, to naprawdę świetnie, świetnie gra mi się w grę pod tytułem Battlefield cztery. No ale ten z czołgiem to mnie teraz rozpieprzy tutaj w, w trymiga. Może i nie, ale założę tutaj w razie W. <laughs> Coś takiego. No więc tak, bardzo fajnie mi się gra w Battlefielda. Jest świetną kontynuacją, świetną, świetną następczynią e, części trzeciej i absolutnie nie żałuję tutaj e, roz tego, rozstania się z częścią trzecią. No, zobaczymy, jak będą wyglądały te serie całych dodatków już niedługo. Zresztą pierwszy dodatek już za dwa tygodnie bodajże. Ten China Rising, nowe mapy, nowe bronie, nowe wszystko, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, miałem nadzieję, że będzie chociażby trzymało poziom tych dodatków z poprzedniej części i znów będziemy mogli uderzyć w jakieś team deathmatche, jakieś e, na jakichś małych mapach, jakieś close quartery, no tego typu rzeczy. E, dlatego oczywiście ja e, konto e, premium zakupię sobie, <laughs> żeby nie było. No i zobaczymy, e, czy też faktycznie całość będzie wystarczająca na, na tak zwane długie zimowe wieczory. Kurde, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Jakaś masakra tu się dzieje, ponieważ tak. Chodzę tutaj ciągle na tym tym. Uj, dobra. Biorę tego jeepka, jadę na C, albo nie, jadę, idę na piechotę na C. <laughs> Tam czołg jakiś nas ogarnia z boku. Ale tu ze strony C będą biegli zaraz E, miejscowi. <laughs> Ojej, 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 już, już się zaczyna, już ktoś do mnie strzela, no. Nie dobiegnę chyba za daleko. Ojej, ojej. Kurczę, no dziabnął mnie tym, tym helikopterkiem. No i no jest pięć do pięciu, no, no może wynik nie powala, ale też mapa jakoś jakby nie sprzyja takim graniu takim agresywnym snajperem. Chociaż tutaj może coś się zaczyna dziać, widzę u góry jednak. W tych dwóch miejscach zawsze coś się zaczyna dziać. Właśnie. Ktoś jeszcze by chciał coś ode mnie?
被我看到了敌军直升机。
Digitanka? <laughs> Dobra, Digitanka nie widzę. Ten z tym helik helikiem tutaj zaraz mnie ogarnie po raz kolejny.
我看到了敌军直升机。
Dobra. Atakujmy może ten kierunek. Ojej, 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 tego nie przeżyjemy. <laughs> Spieprzam stąd. Cztery czołgi chyba jadą w naszym kierunku. Już zresztą mnie ktoś wykrył. Ja muszę się usunąć na z góry wypatrzoną pozycję. Dobra, dobra, dobra. Tutaj się rozbił chyba ten śmigłowiec. Tak właśnie. Śmigłowiec się rozbił, pilocik se wysiadł. No ale szczezł za chwilę śmiercią tragiczną. Oj proszę, jadą tutaj. Już więcej ich tu mama nie miała? Oj, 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 spieprzamy, bo już nawalają. Dobra, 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 dobra. Wycofam się jeszcze wyżej. Oj, oj. Kiepsko to wygląda. <laughs> Chyba nie przeżyję tego ataku tych czołgów. Jeszcze jeden został z trzech, które nas przeatakowały. Ojej, czołg nawala, to ogarnia naprawdę dobrze. Dobra, co tu się dzieje? Gościu naprawił sobie czołg jeszcze, no w mordę jeża, no. No weźcie go dobijcie w końcu, no już w końcu ktoś go dobił. Ojej, ojej, co tu się dzieje? Dobra. E, z tym bugiem dźwiękowym to ja nie wiem, no, naprawdę, jak można być takim ignorantem? Tutaj mówię o, o E A. Sam się na swój granat nadzieję. <laughs> E. Zdetonowałem coś tam. Jeszcze ktoś tu idzie? Ojoj, ale mnie załatwił. Właśnie czasami nie ma tych znaczników, markerów, do, e, które mm, mówią o trafieniu. I to mnie naprawdę bardzo denerwuje. Przynajmniej e, szczególnie przy klasie właśnie snajpera, bo tutaj wiadomo, tych strzałów bardzo niewiele się oddaje i powiedzmy z dalszej odległości, jeżeli chcemy sobie... Ojej, znowu czołg. Z dalszej odległości, jeżeli chcemy sobie postrzelać, to niestety e, czasami jest ząg tego typu, że, że no, e, niby trafiamy gościa, a nie trafiamy, niby nie trafiamy, a trafiamy. E, no i tak to kurczę w kółko. Tu snajperek gdzieś siedzi?
Zaraz byśmy go tu wykryli, zmiażdżyli, zniszczyli. <laughs> No dobra, obroniliśmy te dwa punkciki. Jestem ciekaw, czy ten ziomek tutaj żyje. Ten, który mnie zabił. O nie, już zginął. Przecież dobra, tak gadam bez sensu trochę jak goryl zza kredensu. Walę w tego samolota. <laughs> Aaaa. Dobra, głupia jest ta wyrzutnia. C jest nasze, czyly. O! Ciekawe, czy udało im się wysiąść z tego helikopterka. Oj, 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 oj. Kto to tak bije ładnie w moim kierunku? <laughs> I teraz nie wiem, czy oni wysiedli z tego helikoptera, czy nie. Oj, no stra- straszny jest ten, ten bug, yy, który tutaj psuje nam dźwięk. Yy... Kurczę, aż mi się, aż mi się odechciewa grać w takich momentach. <laughs> No ale zauważyłem, że tylko te bugi występują na mm, konkretnych mapach. Na tej i na jeszcze takiej jednej głupiej, której też nie bardzo lubię. E, Także, także niestety, chociaż nie, tylko na tej występuje właściwie ten bug z dźwiękiem. Aha, na zawód ten, tam gdzie te fabryki są, tam też chyba czasami się pojawia, ale o wiele, o wiele rzadziej niż tutaj. Dobra, spieprzamy stąd. Atakujemy. Atakujemy. <laughs> Atakujemy, bo tu nie ma co. Tutaj chłopak, o coś tu wysadzę sobie. Dobra, coś tam wybuchło. O, jest, jest, jest. Tutaj ląduje jakiś ziomuś, zaraz go postaram się zdjąć. Gdzie on wylądował? Ho. Kule mi tu świszczą. E, niestety bubble z dźwiękiem jest niesamowicie wkurzający. Dobra, gdzie ten ziomek pobiegł? No nie wiem, no. I tym sposobem się pewnie też nie bardzo dowiem, ale... Dobra, wszystkie punkty już mamy właściwie przejęte. Coś mi się tak wydaje. Teraz F nam tylko został i z tamtej strony oni będą atakowali, czyli będzie nam o wiele łatwiej tutaj ogarnąć temacik. Dobra. Kto tu wali? Do kogo? Gunship tak nawala tutaj? Ojej. O, helikopter. A co on tu robi? Podlecę sobie kawałek. <laughs> Samotny helikopter. Wysiądę z niego. I znowu mi na łeb spadnie? Nie. Oj, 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 oj. Ktoś do mnie tutaj nawala.
Oj kurde, jak jestem słaby, jak jestem słaby, przecież mogłem go elegancko zabić, no. <laughs> Jaki jest wynik w ogóle? Wynik jest osiem do siedmiu, no nie powalam tutaj swoim K D ratio. Ach, kurczę. Z dziewięć Haitun. No może sobie... Udało mi się? No dobra, Haitunem polecę. Helikoptery nigdy nie były moją e, najmocniejszą stroną, jeżeli chodzi o Battlefielda. Natomiast co fajnego, tutaj e, e, zauważam, że bardzo, ale to bardzo fajnie e, rozwiązane jest sterowanie tymi helikopterkami. O, ile tu chłopaków wysiadło. To ja też chyba wysiadam w takim razie. Zaraz pościągam. Dobra, wysiadło. No ale jestem głupi. A, bo to dwóch było. <laughs> Doktor, nie. Nie wiem, o co chodzi w ogóle, ale tutaj ogarnąłem tylko jednego ziomka. Dobra, żeby tutaj nie przedłużać, może tutaj mogę wsiąść, czy nie mogę? O, na C tutaj atakują nas, to wsiadam na C i zobaczymy, kogo tutaj można ogarnąć na C. Ziomuś. To jest właśnie spam granacikami. Ilu ich tu jest? Ojej, ojej. Z jednej, z drugiej strony. No niestety, spam granatami się nie udał, a tymczasem dziewięć do dziewięciu. No, e, całe szczęście, że to K D ratio nie jest jakieś tam bardzo niskie. Ale kurczę, no co jest grane? I co? Zabrali nam ten punkt. Tutaj coś się dzieje. Tu jest ktoś do zabicia, widzę. E, a gdzie jest ten ktoś do zabicia? No, już chłopaki chyba wykończyli, także no, niestety. Niestety nie nabiję sobie tutaj żadnego killa, fraga, czy jakkolwiek to zwał. Lecą helikopterami znowu w mordę jeża.
发现了敌军直升机。
Ojej, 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 co tu się dzieje? Dobra, kładź się, ziomuś, w tej dziurze po bombie.
我发现了敌军直升机。
A jakby się udało go zastrzelić, to by, był, by była pyszka. <laughs> Ale niestety nie wyjdzie mi ten numer. Pobiegnę sobie na C, który jest najbliższym moim punktem do zdobycia i wykazania się w końcu jako snajper. Naprawdę, można po cichutku wszystkich ogarnąć. O!
Dobrze, że ziomuś się zatrzymał, bo inaczej by go <laughs> chyba nie zdjął nigdy. <laughs> Taki ze mnie mega snajpa. <laughs> Snajpa, snajpa. Dobra. Ktoś tu jeszcze chce pobiec? Tam czołżek. A czołczka to niestety z Claymora nie załatwię. Dobra, wygraliśmy. Także takie oto są początki bycia snajperem w moim wykonaniu. Bardzo mi było miło was gościć na moim kanaliku i zapraszam już na kolejne filmiki. Trzymajcie się. Cześć!